W tym filmie, widzowie, sprawdziłem, czy jest sens stać na strefie AFK na koncie, które nie ma żadnej rangi ani żadnych wspomagaczy. Co udało mi się zyskać przez stanie przez całą noc? Oglądajcie do końca, żeby się przekonać. Dodatkowo wleciał konkurs na 10 milionów, więc sub, like, w komentarzu swój nick z Minecrafta, na którym grasz na serwerze rapy.pl. Ja nie przedłużam i życzę miłego oglądania. Seria, widzowie, od zera do koksa bez wydawania kasy na koncie mojej dziewczyny, gdzie potem oddajemy jej to konto, żeby nagrała jeden odcinek kończący tą serię. Bardzo wam się spodobał, więc widzowie, dzisiaj robimy kolejny film, drugi dzień podbijania serwera. Bijamy oczywiście, ostatnio nic się nie zmieniło, no to jest tak jak lognąłem, tak jak zostało. I cel jest taki, że ja teraz, widzowie, pokopię sobie przez godzinę na bezpiecznej strefie. Tak wiecie, normalnie będę sobie kopał te M na bezpiecznej strefie. Mam normalnie ten kilo w 22. Zobaczymy, co uda mi się przez taką godzinkę wydropić. Później, jak już wykopię tam, no troszeczkę, pójdę sobie awka, będę stał na awku przez całą noc na strefie AFK po prostu. Zobaczymy, co to da. No i z rana będziemy kontynuować nasze podboje, wiadomo o co chodzi. Widzowie, giveawaya na 10 milionów z wcześniejszego odcinka wygrała ta osoba. Gratulacje, dzisiaj robimy to samo, więc sub, like, w komentarzu swój nick z Minecrafta, na którym grasz na rapy.pl. I jeszcze bardzo ważne info, widzowie, oczywiście multikonta na serwerze są zabronione na rapach. Ja to robię tylko i wyłącznie w celach wideo, reklamowych, odcinkowych, nie wiem, no wiecie o co chodzi. No nagrywam z tego odcinek, dlatego mogę i mam takie zezwolenie administracji w ogóle, że mogę prowadzić takie konto na, w sensie serię z drugiego konta. No ogólnie dostałbym bana, więc nie zgłaszajcie mnie, bo wiem, że dostałem chyba z 30 zgłoszeń o to, że mam multikonto. Jest to oczywiście tylko i wyłącznie w ramach serii, więc no, aktualnie mam godzinkę 3 minutki, więc 2 godzinki i 3 minutki zobaczymy, ile kasy będę miał. Wszystko, co wykopuję, automatycznie sprzedaję. Wydaje mi się, że nie ma sensu jakiegoś podsumowania robić potem. No zobaczycie, ile kasy będę miał. Dobra, jednak pokopałem pół godziny, ale doszedłem do takiego wniosku, dlaczego po prostu się nie opłaca. Zaraz wytłumaczę dlaczego. Mianowicie, jest godzina taka 19 teraz, więc jest bardzo dużo ludzi i bardziej opłacałoby się na przykład kopać w nocy albo z rana. Na przykład, wiecie, jakby wszyscy, nie wiem, spali albo, wiecie, no po prostu z rana jak ludzie śpią, bo są wakacje, albo w nocy, bo ludzie śpią po prostu, bo nie grają w nocy, nie? Wtedy najbardziej by się opłacało i wydaje mi się, że wtedy byłoby git. Ja, widzowie, sobie ten mój kilof 22, który mam, wystawię i w tym momencie odkładam wszystko do Ender Chesta po prostu. Tak wydaje mi się, że będzie najlepiej. Odkładamy wszystko, o tak tutaj po prostu, pyk, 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 pyk. Jakieś tam złoto, dobra, niech sobie to złoto już zostanie, albo nawet je usuniemy czy coś. Ustawienia damy tak, żeby mi się nic nie sprzedawało, że w razie W nie sprzedać. I idę teraz na strefę AFK, tak naprawdę przez całą noc do rana. Mam nadzieję, że mi nie wywali. Więc jak tutaj sytuacja wygląda? Tak wygląda drop z skrzyni czasu. Mam nadzieję, że ten kluczyk dostaniemy. No bardzo bym chciał, szczerze, bo byłaby OP. Więc to co, wstajemy i widzowie co? Co 60 sekund jest podstawowa nagroda, a co 20 minut losowanie klucza. Fajnie byłoby coś dostać. Ja przy okazji, widzowie, zrobię sobie rynek, otworzę ładnie na odległość i ten kilof 22, muszę zobaczyć, ile on jest teraz warty. Wydaje mi się, że on mógł mocno spaść z ceny, bo widzę, że tutaj 21 są po 700 tysięcy, a 22 gdzie jest jakaś? Nie ma, są same 21. O, dziwne szczerze. Najtańsza 22 jest za 1,5 miliona. No akurat nie chce mi się w to wierzyć, że ktoś by za 1,5 miliona kupił taki kilo, więc ja, widzowie, go po prostu wystawię skromnie za 900 tysięcy. No i może przez cały ten czas awczenia ktoś by go kupił. Jakby ktoś go kupił, bardzo bym się ucieszył, bo będziemy mieli 1 400 000. No 400 koła wykopałem przez ten czas po prostu stania na, w sensie na tej bezpiecznej, więc wydaje mi się, że wynik jak najbardziej satysfakcjonujący. I jeszcze jedną rzecz muszę zrobić. A, dostałem w ogóle jakąś podstawową nagrodę, ten pyłek, 64 dolary, dobra. Jedną rzecz, jaką muszę zrobić, widzowie, to cały ten swój jakby hajs, który mam teraz na koncie, zabrać go. Zapytacie się pewnie dlaczego, już wam tłumaczę. Tylko muszę mieć równe 0, 5000 mi tutaj jeszcze zostało. Niech 1000 sobie będzie, zabieram wszystko, bo dużo widzów tutaj mi wysyła kaskę. I ja potem ją odsyłam, no bo to jest jakby seria od zera do pro playera. Nie chcę po prostu, wiecie, pomocy od was. Bardzo wam dziękuję i doceniam, że w ogóle chcieliście mi przydać jakąś kaskę, ale wiecie, na tym ta seria polega, żeby tutaj grać wszystko samemu. Więc ja sobie wyłączam dźwięk i widzimy się rano. No i jesteśmy, widzowie, 15 godzin 40 minut na moim serwerze, czyli w sumie można powiedzieć, że przez 14 godzin tutaj stałem, no i co się udało dostać? Nie mam pojęcia, bo tej temy miałem wcześniej, jakby te pyły sobie poodkładałem tylko i wyłącznie po to, żeby właśnie mieć równe 0 kasy na koncie, więc to sobie od razu sprzedajemy, widzowie, wszystko. Zobaczmy, ile w ogóle mamy kasy. 1 500 000, czyli chyba jakieś tam 100 tysięcy dostałem przez 14 godzin stania. No jest to dość mało, nie będę ukrywał, ale widzowie, widzę, że dropnął nam kluczyk. Mam do odebrania klucze, więc zobaczmy, ile tych kluczy udało nam się wydropić i co to jest? I to jest jeden kluczyk do skrzyni czasu, widzowie. Przez 14 godzin jeden kluczyk do skrzyni czasu mi wypadł. Oj, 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 no szczerze liczyłem na coś więcej, ale i tak się nie zahamuję, bo zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Kurde, no szkoda, jeden kluczyk tylko i co tu może nam wypaść? Tak szczerze, najfajniejszym dropem z tego wszystkiego to tylko i wyłącznie jest fragment kosmosu, nic więcej tak naprawdę nie jest jakoś bardziej opłacalne. Więc no liczę na to, że mi fragment kosmosu wypadnie, w ostateczności nie wiem, klucz do gwiezdnej skrzyni może, ale no to jest pewnie mały procent szans, coś czuję, że mi wypadnie, nie wiem, coś tutaj Supermana albo nie wiem, może 32 merkurowego pyłu. Otworzymy sobie z animacją, żeby były emocje i co to będzie, widzowie? I widzę, że to będzie merkurowy pył, tak jak myślałem, nie? 48, to jest ile? 150 tysięcy, tak? 196 tysięcy, mamy 1 700 000 kasy na koncie aktualnie, co nie jest ogólnie takim złym wynikiem. Jeszcze myślę sobie nad jedną rzeczą, mianowicie, widzowie, no mam tutaj darmowe klucze. Za dołączenie na Discorda, za połączenie z Facebookiem i z YouTube'em są darmowe klucze do skrzyni gwiezdnej, a skrzynia gwiezdna jest taka, nawet nigdy nie patrzyłem na nią tak z perspektywy, wiecie, kampera, no bo na kamperze raczej głównie tylko te rapy boxy otwierałem, a taka gwiezdna skrzynia w sumie jest takim tanioszkiem, ale takim ciekawym tanioszkiem jak na właśnie początkującego gracza, więc wydaje mi się, że warto jest sobie z tego skorzystać i nawet fajne itemy, tylko zastanawiam się, w jaki sposób mogę to zrobić, no bo wiecie, mam jakby połączonego Discorda ze swoim głównym kontem, nie wiem, ty mogę dać. Tu sobie damy zasubskrybuj kanał, więc tutaj subika zostawiłem. YouTube'a raczej będę mógł sobie zweryfikować, no ale Discorda i Facebooka nie. Więc nie wiem, może byśmy widzowie po prostu, nie wiem, kupię. Chociaż no nie wiem, czy kupować wtedy, no bo wiecie, jakby mógłbym je odebrać niby za darmo, a nie mam jak, bo nie mam, nie wiem, ciężki temat. Dobra, uznajmy, że na razie tego nie będę brał. Napiszcie mi w komentarzu, co o tym sądzicie. No ja czekam, żeby tutaj tego slash ty dostać, nie? No bo tutaj no zasubskrybowałem, no i chciałbym to dostać, ale to widzę, że kilka minut trzeba poczekać, no to poczekamy sobie. No i po jakimś czasie mi tutaj wyskoczyło normalnie, widzowie, że gracz Mara Baconiara otrzymał darmowe klucze za nagrodę, no i udało mi się właśnie tego YouTubika sobie połączyć, więc to jak najbardziej w porządku. No i lecimy z openingiem tutaj na tanim koncie. Zobaczmy, widzowie. Otwórz z animacją i liczę szczerze, wenusowe pyłki byłyby fajne, bo to jakiś darmowy milion, ale szczerze, oczywiście najbardziej fragmenty kosmosu to jest top, top, top. Nie wiem, miecz 21 pewnie też jest coś warty. No tutaj te 26, oj, bardzo by uratowały giercowanko. No i w sumie to tyle, nie? No galaktyczna skrzynia wiadomo. No zobaczmy, co to będzie. Oby to nie była tylko elytra, a z każdego innego dropu naprawdę, szczerze mówiąc, będę zadowolony, więc no lecimy i zobaczmy, co tuż to nam wypadnie, widzowie. I oby, proszę fragmenty. Nie, buty. Nie, 8 fragmentów kosmosu, co jest? Co jest, co jest, co jest? Ej, dobra, szczerze, szczerze, widzowie, 8 fragmentów kosmosu. Ja już wam tłumaczę, dlaczego jestem tak niesamowicie podjarany. Dodatkowo, jeszcze jedna rzecz jest taka, że na strefie AFK nie opłacało się stać. To jest prawda, no nie opłacało się, nic nam nie wypadło. Ale to jest najważniejsze, że opłacało się stać na samym serwerze. Mianowicie, widzowie, na slash sklep za spędzony czas na serwerze można kupić fragmenty kosmosu. Mam 4 godziny, 4 godziny kosztuje jeden fragment, mam 15 godzin, czyli w sumie jakbym jeszcze 10 minut poczekał, to miałbym ich więcej, ale kupujemy sobie za to wszystko fragmenty. No i widzowie, mamy 3 kolejne. I teraz te fragmenty możemy sobie sprzedać na rynku. No i widzicie, ktoś mi tutaj przelał 100 koła, no i muszę to od razu oddać. No to po prostu, no nie da się, muszę to zabierać wszystko. Gdyby można było jakoś wyłączyć, kurde, przyjmowanie kasy, nie? Bo to mi się zaraz mi się wszystko pomyli w liczeniu i tyle będzie. No ale wracając, mamy 11 tych fragmentów. No nie, no przestań mi przelewać pieniądze! A na rynku najtańszy aktualnie 700 tysięcy, nawet nie, bo on jest taki do wysnajpienia i one chodzą po 790 tysięcy i w tym momencie, widzowie, wszystkie te odłamki sobie za tyle wystawiam. Po prostu rynek wystaw, nawet 785 tysięcy i niech za tyle to wszystko sobie schodzi i one zejdą. Gwarantuję wam, że one zejdą. Niestety największym minusem jest to, że ja nie mam rangi premium, przez co mam limit jakby tych odłamków na rynku. W sensie mogę wystawić maksymalnie dwie rzeczy na rynku, ale zobaczcie, jak one schodzą. Jeszcze mi się nie zaktualizowała kasa na rynku, ale to po prostu schodzi w tym momencie po kolei i naraz dostanę bardzo dużo. Nie, dobra, widzicie, mam maksymalnie 3T, ale to za chwilę mi się kaska odświeży, no bo mi one posprzedawały się chyba, no wystawiam po ile? No po 785 tysięcy, no to ta kasa na pewno, kurde, już tutaj Jest na moim koncie. No i mamy 4 miliony aż w tym momencie, więc to jest bardzo dużo. A zostało nam jeszcze całkiem sporo tych fragmentów, więc no teraz ja po prostu muszę czekać i je sprzedać, a najchętniej to ja sobie zrobię tak, żeby mieć pustą kasę i żeby nie dostać od nikogo żadnego przelewu jakimś cudem, więc sobie to odłożymy może, ten wenusowe pyły i za to zaraz kupimy jakiś kilof czy coś w tym stylu. No tylko ja muszę czekać, żeby właśnie te fragmenty kosmosu się posprzedawały, bo z tego co widzę, no to chyba one teraz musiały stanieć jakoś. No i po 770 są nagle, nie? Tutaj jest kilka po prostu w tej samej cenie co moje. No ale wydaje mi się, że nie ma sensu ich robić tańszych, że to jest kwestia czasu, a pójdzie wszystko. No i widzowie, kurde, wszystko się posprzedawało, ale wpadła jeszcze jedna ciekawostka, bo najprawdopodobniej dodatkowa godzinka mi wpadła i mogę sobie tutaj kupić kolejny fragment kosmosu, który sprzedajemy tutaj za 780 tysięcy. Tutaj musiałem odsyłać też ziomeczkowi jakiemuś kasę, bo mi przelał, więc tak to wygląda, ale. Wszystkie te wcześniejsze tutaj fragmenty mi się sprzedały perfekcyjnie. Mamy 39 wenusowych pyłów, to jest bardzo dużo. Zobaczmy, no ten niech fragment mi się tylko szybko sprzeda za te 780 koła, będę bardzo zadowolony. A, widzę, że one tutaj potaniały troszeczkę, bo są po 760. Dobra, sprzedam go taniej, tylko i wyłącznie po to, żeby właśnie bardzo szybko się go pozbyć, tylko i wyłącznie, żeby mieć to właśnie na odcinek, nie? Że tutaj takie podsumowanie zrobić kasy i kupić kolejny przedmiot tutaj, który wydaje mi się, że mógłby mi nawet mocno tutaj pomóc w gierce. Zobaczmy, czy się sprzedał? Sprzedał się, teraz musi mi się kasa zaktualizować, więc dajemy sobie normalnie slash sklep. Całą kasę, którą tutaj mamy, sprzedajemy sobie prawym, pyk i mamy, widzowie, 11 milionów. O kurde, 11 milionów na moim koncie, a to jest tak naprawdę jeden dzień grania, tak teoretycznie. Wydaje mi się, że gram 2 godziny, bo resztę to stałem na awku, a mam 11 milionów grając totalnie od zera, więc moim zdaniem bardzo spoko. To jest taki przykład chyba, że nie jest aż tak źle na tych rapach, nie? Dobra, zobaczmy, widzowie, sobie tutaj jakiś kilof ciekawy po dobrej cenie. 11 milionów jestem w stanie dać, tylko zobaczmy, co my za te 11 milionów możemy dostać. Możemy kilof 28 dostać. Za ile jest najtańszy kilof 28? To jest dla mnie najważniejsze pytanie. Tylko tyle mnie obchodzi. Kilof 28. Nożyce są tanie. Wiem, że wiadomo, że nożycami byśmy troszeczkę więcej pewnie zarabiali. No niestety ja nie chcę na razie kopać wełny, bo uważam, że jest to troszeczkę bardziej niebezpieczne, że tam możemy łatwiej na pewno zginąć. A takim, wiecie, na bezpiecznej kilofem, zobaczcie, no nożyce 28 mógłbym sobie kupić w tym momencie. A najtańszy kilof kosztuje 7 milionów, biorę go i mam kilof 28. I zobaczmy, widzowie, teraz ile on będzie tutaj zarabiał. Damy sobie ustawienia, żeby mi nie sprzedawało kasy, tylko zamieniało mi na odłamki. No i zaczynamy kopanie i zobaczmy, czy tutaj będzie jakoś lepiej leciało. No kurde, leci od razu lepiej. Od razu tutaj, chwila, moment, od razu 16 tysięcy na moje konto. A to są diamenty, czyli ten gorszy surowiec. Na emeraldach miałbym jeszcze lepiej, więc no jaram się niesamowicie. Dziękuję wam za oglądanie. Będzie dużo łapek, kontynuujemy tą serię od zera do koksa. No i co, widzimy się jutro o 15, bo robimy daily. Na razie i siema.